Złudzenie. Po angielsku to będzie no, <clears throat> no, la, la, la. Delusional. New game, ustawienia. O, ending. Właśnie mi o to chodziło, żeby endingi były. Dobra, lecimy, bo to trzeba zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Dobra, wiem, o co chodzi. Mogę jakoś to pominąć, nie da się. No wiadomo, że będą jakieś różne flesze, nie flesze, różne no nieciekawe sytuacje, które trzeba będzie po prostu albo wyciąć, albo wkleić w... no. Jako złudny człowiek wierzy w rzeczy, które nie mogą być prawdą i żyje w świecie stworzonym przez jego własną... Nie dokończyłem, bo nie mogłem po prostu. Mam jakiś domek, pierwszy raz mam jakąś scenę. Oczywiście idę ja, jako noob. W końcu wróciłem... O nie. A, ze szkoły, okej. No to dobrze. Mam nadzieję, że nikt jeszcze nie jest w domu. No, zobaczymy. Open. I... Jest. Dobra. A tu co tu? A, okej. Ale nie wiem, co tam było. Dobra, no to weźmy to, bo szybko to klika się. I cyk. Hehe. O czym? Umyj swój... A, F. Jak mam umyć swój pokój? Gdzie tu jest? Umyj? No tak, umyj swój pokój. Tutaj nie. O, nie to. Szukamy i... A to czekajcie, może trzeba... Może trzeba to zebrać. O. Okej, czyli o to chodzi. Nie umyj swój pokój, tylko zbierz ciuchy.
O kurde, będzie problem, bo nie widzę koszuleczki mojej. Mamy 2 na 3. Tu, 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 tu. Tu jest kuchnia. Tu, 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 tu. No nie widzę. Jest mały problem. Nie widzę ostatniej koszulki, gdzie może być. Halo. Koszulko. Gdzie jesteś? A, może chodzi o to. No rzeczywiście. Czy mam jakieś puszki? Dobra, mamy to. No to popatrzymy przez okno. O kurde, bo tu też... No to trudno. Nie, to jest... A, to jeszcze raz, dobra. Myślałem, że to ten, dobra, no to już wiadomo, o co chodzi. Dobra, czyli to jednak jest trochę obowiązków, jak widzę. Dobra, śmieci to mamy tak, raz, dwa. No i na dworze coś. Jak dobrze myślę. A jednak źle myślę. Musimy wejść. Raz, dwa. Może w pokoju mam coś? Nie. Trzeba teraz każdy pokój przeszukać. Gdzie tu jakiś kosz? A tu jest drugi. O, tam coś jest, ale nie widzę. 50 sekund zostało. <clears throat> Może tutaj gdzieś coś... Nie, raz, dwa. O, trzy. Dobra, jest. Okej. Wynieś... O, dobra. Idzie. To mam zostawić? Tu nie. A tu. Dobra. I coś jeszcze? Umyj naczynia. Naczynia to tutaj są. Dobra. O, mamy to. 6 minut dopiero. A ciekawa gra się zapowiada.
Dobra. Witam, witam. Czemu czy zrobiłeś chory? Nie wiem, autor widać, że coś źle tłumaczył na język polski, bo to chodzi o obowiązki, a nie chory. Dobra. Nie ma problemu. Idziemy grać w gierkę. Aha. Czyli co mam teraz robić? Szukać czegoś odnośnie... Tutaj coś jest, ale nie... O! Aha. To co możemy... O! No to idziemy spać. Wszystko pod F. Idziemy spać, widzowie. Chodź, chodź. Tak to, widzowie, wygląda czasami. A czemu nagle mi się zmienił ten? Czemu mnie wydupcyło? Co? <laughs> Aha. Wyjdzie. Aha.
Idealny pomysł. Czemu nagle? Tu będę musiał. Ukryte egzaminy. Szukamy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Aha. Najgorsze zadanie.